Ale kadr doskonały. Siemaneczko, witajcie na kanale C T G T V, ja jestem Jacek i dzisiaj... I co dzisiaj? I dzisiaj jest burdel. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj jest taki plan. Dzisiaj będę robił coś innego niż zazwyczaj, bo dzisiaj będę kręcił dwa filmy naraz. W trakcie robienia filmu jednego będę nagrywał drugi film. Dwa filmy naraz. Jeszcze czegoś takiego nigdy nie robiłem. Mam nadzieję, że to się uda. A co będę robił? Mianowicie będę naprawiał, będę dopieszczał Jacksona, którego kupiłem niedawno. Jacksona S L S M G, którego możecie zobaczyć teraz. Jackson ma jakieś dziwne nakładki na potencjometry, jest brudny, jest trochę podniszczony. To akurat nie przeszkadza, jest strasznie ma brudną podstrunnicę, strasznie stare struny. I ogólnie no, wygląda, że tak powiem, fatalnie. Fatalnie wygląda. I będę go naprawiał przy okazji, kręcąc dla Was film inny, fajny. Nie wiem, który będzie pierwszy film, ten czy tamten, zobaczymy. Próbuję nagrać później, najpierw nagrać, jak on gra w takim stanie, a później Wam nagram, jak gra w stanie, jak już go zrobię, więc... Okej, przechodzimy do opisu czynności, które miały miejsce w trakcie naprawy i remontu owego instrumentu. Oczywiście zacząłem od ściągnięcia wszystkich strun, co, co zaowocowało. Ciach! Podstrunnica była absolutnie, totalnie zaniedbana i wybrudzona. Trzeba było, trzeba było naprawdę ją mocno, mocno wyczyścić. Siodełko za to było w stanie całkiem spoko. Mostek z kolei już był dosyć, dosyć wyjechany, więc postanowiłem go wymienić. Więc zabrałem się za czyszczenie i w trakcie tego czyszczenia okazało się, że progi wcale nie są w takim fajnym stanie, jak mi się wydawało. Było widać na nich rowki, dosyć duże gdzieniegdzie, więc no już to było trochę niepokojące. Sprawdziłem mostek, stwierdziłem, że mostek również nie nadaje się już do użytku, więc wsadziłem mój zapasowy mostek Toneprosa, czyli wysoka póła. Następnie zabrałem się za... Elektrownia była już robiona w tej gitarze. Ktoś już tam grzebał, grzebał i to mocno, więc postanowiłem to wygrzebać do końca. Wymieniłem, wyciągnąłem jeden potencjometr, wsadziłem nowy, polutowałem to wszystko, gniazdo było nowe, więc jest spoko i, i, i w zasadzie tyle. Aha, no i zapchałem tą dziurę na potencjometr stary. Podłączyłem, pograłem i co z tego wyszło? Tak jak przypuszczałem, progi, progi już nie nadawały się do, do użytku. Znaczy nadawałyby się do użytku, no ale wiecie, ta gitara idzie na sprzedaż, więc nie chcę, nie, nie sprzedałbym komuś gitary, która jest nie do końca zrobiona. Więc gitara pojechała do Przemka, OldSkull Guitars, serdecznie polecam. Przemek zrobił szlif progów.
Doregulował do końca siodełko, siodełko jest ustawione i przy okazji ukazało się, że y, gitara ma zepsute klucze. Znaczy skończyły się, smar chyba się wytarł, wykończył i klucze nie do końca chciały stroić, więc postanowiłem, że wsadzę do gitary klucze Schallera. Także w tym momencie gitara jest dopieszczona maksymalnie, ma wyregulowane siodełko, wyszlifowane progi, klucze Schallera blokowane i mostek Toneprosa. W międzyczasie jeszcze zostały poprawione, naprawione ubytki lakiernicze, z przodu zostały zabezpieczone na korpusie. Pokażę wam to na zbliżeniach i tak samo z tyłu na gryfie był też taki ubytek, też on został yy, zabezpieczony tak, że nic go tutaj nie czuć pod paluchami praktycznie. Trochę czuć, ale to jest bardzo, bardzo niewiele. Także wszystko zostało tutaj fajnie zrobione. Gitara jest na absolutnym wypasie. No i co? No i w związku z tym, jeżeli ktoś by miał, chciał ochotę sobie taką gitarkę zakupić, to zapraszam. A teraz posłuchajcie sobie tego, jak brzmiała zaraz po przyjechaniu do mnie, jak brzmiała po tym, jak została zrobiona i na koniec jak brzmi mój osobisty S L S M G na DiMarzio Titan, którego niedawno wsadziłem i w sumie jestem ciekaw, jak to brzmi w porównaniu. No to tyle chciałem wam pokazać. Posłuchajcie sobie, dajcie znać. Jeżeli wam się gitara podoba, napiszcie, może coś tam dogadamy. Taka reklama w sumie, nie?
Nawet Przemek powiedział, że fajna gitara, że bardzo wygodna. I to jest właśnie największa siła tych Jacksonów, bo mają za zarąbiście wygodne gryfy. Są po prostu mega, mega, mega wygodne, mega lekkie do grania na żywo. To jest po prostu absolutna torpeda. Dobra, tyle chciałem wam przekazać, powiedzieć i w ogóle i, i tyle. Znowu inny mikrofon używam do gadania. Dobra, tyle. Koniec, koniec tego gadania. Dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się już niedługo. Pamiętajcie o subach, lajkach, strajkach i adios.